Dobra, siema. E, dzisiaj robimy film ze strony same quizy. E, sobie randomowy w sumie quiz wybiorę.
Ty będziesz ssać kutasy, Michał, Michał, ciacia, pa. Będziesz ssał kutasy, Michał, Michał, ciapa, pa.
Może ten.
Coś tam wir po niemiecku.
Wygląda fajnie.
Mi, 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 Michał, ciapa.
<clears throat> Najtrudniejsze, co byś wolał rodem z ekranu kina.
Będzie ssał kutasy.
No, y, zobaczymy.
Tak, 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 Michał, ciapa, Michał, ciapa.
Co byś wolał? Aby na sali gimnastycznej w twojej szkole odbyły się rozgrywki o puchar Quidditcha ze świata Harry Pottera. Aby na sali gimnastycznej gdzieś... A. Ja pierdolę, nie wiem. Nie, nie, nie wiem. A ja biorę. Co byś wolał? Quidditcha nie lubię, dlatego wybrałem. Jakieś kurwa normiki sześćdziesiąt siedem procent pojebało ich. Co byś wolał? Mieć w szkolnej piwnicy wejście do sekretnej fabryki czekolady, e, rodem z Charliego i fabryki czekolady. Do dyrektora? No to na pewno nie. E, mm, kurwa. Narni nie lubię. To daję to. E, nie wiem, nie, nie oglądałem. Je, jebać, biorę Zmierzch. Radzić sobie z matematyką. O, to dla dla e, K, Kaciej M, dla tego gościa. Matematyka. A, matematyczkiem byś pojebało. E, udzielać innym uczniom porad, e, słowo na S. Nie wiem, nie wiem, ja nie chcę być matematykiem. Bo by mnie Kaciek zhejtował. Nie wiem, coś długi ten test,
Korzystać?
Matki kurwy możesz na ty do mnie się mówi jaśnie panie pedale pierdolony.
kurwa. E, gdzie ja kurwa skończyłem, no. E, Nie wiem, nie oglądałem. Ale to oglądałem. Dobra. Rosół był pojebem. Chuj. Nie wiem, Piżama Party nie oglądałem. Rosół. Nie mam przyjaciółek. Nie wiem, co to jest High School Musical. Nie oglądałem. Nie oglądałem. Dobra, nie wiem, może to. Dobra. Eee, next, next. Móc zmieścić swoją ukochaną szkołę w tor... Ukochaną szkołę? Kurwa. Lol. Eee, eee, kurde. Kurde, pieczara, no chyba walizka. Eee, no, to by było na tyle. Dzięki.